W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, jak skutecznie wykorzystać moduł płac i kadr w Comarch ERP Optima do optymalizacji procesu przyznawania i wypłacania premii. Jeśli pracujesz w małej, średniej lub dużej firmie, to oprogramowanie może okazać się niezwykle pomocne w zarządzaniu wynagrodzeniami, w tym premiami. Zacznijmy od kluczowych funkcji, które oferuje ten moduł. Comarch ERP Optima umożliwia definiowanie różnych typów premii, automatyczne naliczanie premii procentowych oraz integrację z innymi modułami, takimi jak kasa, bank. To oczywiście nie koniec, ponieważ oferuje także elastyczne możliwości raportowania oraz analizy. Pierwszym krokiem do efektywnego zarządzania systemem premiowym jest definicja odpowiednich typów premii. Można to zrobić w sekcji Konfiguracja firma płace, typy wypłat. Wśród typów premii znajdziemy m.in. premię procentową, uznaniową, kwartalną czy za wyniki. Ważne jest, aby odpowiednio dobrać je do celów swojej organizacji. Po zdefiniowaniu typów premii przyszedł czas na przypisanie ich do konkretnych pracowników. To proste zadanie, które wymaga jedynie wybrania pracownika w module kadry, przejścia do sekcji Dodatkowe elementy wynagrodzenia i dodania wybranego typu premii. Oczywiście nie zapomnij określić warunków przyznawania, np. procentu od wynagrodzenia zasadniczego. Zanim przekażesz premię, warto przeprowadzić analizę wyników pracowników. Comarch ERP Optima umożliwia generowanie raportów, które pomogą Ci ocenić efektywność pracowników i podejmować świadome decyzje o przyznaniu premii. Gdy już podejmiesz decyzję, system automatycznie naliczy odpowiednią kwotę wynagrodzenia, co znacznie przyspiesza cały proces. Aby wypłacić premię, wystarczy utworzyć odpowiednią listę płac. Przejdź do modułu Płace, wybierz opcję Wypłaty pracowników i utwórz nową listę płac typu Inna. Zaznacz pracowników, którym ma być wypłacona premia, a następnie skorzystaj z funkcji Wypłać seryjnie dodatek i wybierz odpowiedni typ premii. Jednak zanim zatwierdzisz wszystkie naliczenia, dokładnie sprawdź poprawność kwot oraz obliczenia składek i podatków. Warto również regularnie analizować raporty dotyczące systemu premiowego. Comarch ERP Optima oferuje szeroką gamę narzędzi, które pomagają w analizie efektywności działania systemu premiowego. Możesz tworzyć raporty płacowe, zestawienia kosztów wynagrodzeń czy analizy porównawcze premii w różnych okresach.
Codzienna analiza tych danych pozwala na podejmowanie świadomych decyzji, które przynoszą korzyści zarówno pracownikom, jak i całej firmie. Nie zapominajmy, że system premiowy powinien być elastyczny i dostosowywać się do zmieniających się warunków rynkowych oraz celów organizacji. Dlatego warto zaufania do doświadczenia specjalistów, takich jak zespół Neosmart, którzy pomogą w pełni wykorzystać potencjał Comarch ERP Optima, zapewniając spójność danych i ułatwiając zarządzanie finansami Twojej firmy. Z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te informacje okażą się dla Was pomocne w zarządzaniu systemem premiowym. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.